Widzowie, dzisiaj znowu gramy w Robloxa. No właśnie tak i dzisiaj sobie zagramy znowu w tę, w tą gierkę z moim przyjacielem. No i sobie poczekam, żeby się załadowało. A póki to się ładuje, to wy zostawcie suba i lajka pod tym filmem, bo... No bo potrzebuję. Dobra, skipnę sobie. Dobra, tak. Już piąty dzień. Dobra, ale ja chcę wyjść. No dobra, no to ja niebieskie. O, ja wiem, co to jest. Dobra, lecimy załatwić. Czerwony. A! U! Czemu ani jeden? O, o, o! Dobra, jest. Ja, no nie wiem, czy to ja zrobiłem. A, dobra, dobra. Dobra, to ja sobie może pójdę te... Prezencik! Prezent, prezent. Ja, ja lubię prezenty. Ja lubię prezenty. U, u, u. Nara. Dobra, załatwiony. Dobra. Idzie tu. Dobra. Musimy wycelować. E, chodź. Jest! O, wygraliśmy! O, dobra, dobra, nara, nara. Szybko, tak! Eee. No, no dobra, niech będzie. Uuu. To, że ja mam...
Puszczam się. Ej, to, o Boże, już zapomniałem o tym. O Boże! Trzeba było tam siedzieć. Dobra, let's go. A dobra, no to ja sobie polecę. Ich ro... O Boże. Nie, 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 ja zginę, ja zginę, ja zginę, ja zginę, ja zginę, ja zginę. Ja zginę! Uuu, jedno H P. Jedno H P, jedno... Kurde. Miałem jedno H P. Tylko jedno H P. O! Ale wycelował. Ej, szybko idzie. Szybkość ponad wszystko. Dobra. Tej. Dobra, wychodź. A ten gość nie. O, dołączył! Dołączył nasz koleżka. Nasz kolega. Mhm. O Boże. O, dobra. No co? O, Jezus. Nie, u. Ty, nie, no już nie wiem. Dobra, lecimy. Lecimy ich załatwić.
Gościu, nie rozwalaj teraz prezentów. O, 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 o. Co jest za prezent? Ile on ma? Dobra. Dobra, szybko ucieknę se. Co to był za prezent w ogóle? Dobra. Weźmiemy sobie jedyneczkę. Dobra. osiemset! Dobra, weź to, weź to! Nie, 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 nie. O, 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 o. Dobra, zadamy, dobra, dobra, szybko, szybko. Dobra, szybko, szybko! Udało mi się? Nie, sześćdziesiąt ileś tam jeszcze. Dobra, trzeba przejść tamtym przejściem. Oż. Chodź tu. Dobra. Dobra, szybko, szybko. Lecę, lecę. Dobra, jest, jest, jest. Dobra, nie, nie, nie. Kurde. Musimy patrzeć, kto w ogóle nas pokonuje. Tak. Właśnie mój kolega...
Ja jestem w czerwonej.
To pa. Dobra, widzowie, nic takiego się nie stało. Dobra, widzowie, lecimy, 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 lecimy. Ej, gościu, nie bij mnie. Dobra, przejdziemy sobie coś tak. Dobra, lecimy, lecimy. O, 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 o. Ktoś nam zabrał flagę. O, o. Dobra, tam jest flaga niebieskich. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Ja chronię, ja chronię. O nie, nie, nie. Czerwonych flaga. Dobra, lecimy. Kurde.
Dobra. Dobra, ja chcę grać z jakimiś słabiakami. Dobra, ja biorę tak, że po prostu... Dobra. Cyk i celujemy. Dobra, lecimy sobie tu. Dobra, ten, ten. Przepraszam, że odwaliłem taką manianę, ale musiałem. Dobra, lecimy. Mm-mm. Dobra, nie będziecie się... Dobra, lecimy. Mm. Dobra, lecimy, widzowie. Widzowie, lecimy z tym koksuniem. To jest flaga. Nie ma. Nie ma flagi. No nie ma. Dobra, muszę sobie poczekać na flagę chyba. O nie, żeby... Ole fart. Dobra, dobra. Lecę, lecę, lecę po flagę, lecę po flagę. Proszę, żeby nikt nie umarł. Dobra, zabraliśmy flagę. Flagę. Dobra, lecę, lecę. Lecę z tym. Dobra, szybko, szybko. Szybko lecę. Dobra, lecę, lecimy z tym. O, o, nie, żeby tu nie zginął. To jest taka prosta. Dobra. Szóst. Szóstka. Kurde, kurde.
Ty, czerwoni mają zero. Niech czerwoni muszą się pośpieszyć. Czerwoni muszą się pośpieszyć, bo zaraz y, my wygramy. Nie, oni już nie mają szans, czerwoni. Dobra, my to wygrywamy. To był jeden złodziejaszek. O kurde. To taki cwany. Tu, tu będzie zaraz dużo tych czerwonych. Czerwony! Mówiłem? No dobra. Dobra, widzowie, lecimy. Dobra. O, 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 o. O, o, to mój kolega! Nie! Mm, to muszę obronić, szybko. Ej, szybko, szybko. Kurde!
Dobra, widzowie, lecimy z tym. O kurde! Dobra, załatwiony. Ty też załatwiamy cię. Ciebie też załatwiamy. Dobra, masz, a masz. Kurde. Dobra, lecimy z tym. Widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Dobra. Dobra, lecimy dalej. O kurde. O naszy! Ale ja tam przyszedłem i każdego rozwaliłem. Dobra. S z nimi poszła. Musieli, ale dobrze, że się tak ustawili. Widzowie! O, mój kolega! Koleżko. To mi się... Jemu się coś nie pomyliło? Dobra. Czekajcie. Dobra. Szybko to i... Ten, ten. Dobra, kupione equip. I wychodzimy. Puszczamy zielone i zielone trzy. <laughs> Czemu on się zatrzymał? I to nie był on. A i tak wygrywamy. dwanaście do zera. Dobra, tym razem będziemy czerwoną drużyną. Dobra, widzowie, ładuje się mapa. Ładuje się mapa, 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 mapa. Dobra, lecimy, bierzemy śmieć świetlny. I tak. O! Teraz gramy na kile. No dobra, no dobra, no to lecimy skillować. Widzowie. Lecimy z tym koksem. O! Skąd on się wziął? Skąd oni się biorą?
Chwila, to jest podejrzane. Jakieś hakery. O ty. O ty. O ty. O ty. Zaraz ci dorwę. Zaraz ci dorwę. Dobra. Mam cię. Mam cię. Zabiję. No, dobra, je, let's go, let's go. Ja też mam minigun. Ja sobie dam radę z minigunami. O bo... Nie, no naprawdę. Piotrek jest w mojej duszy. O no, o no. Dobra. Dobra, ja siedzę na górze. Dobra, widzowie. Kręcimy ten temat. Jeśli ktoś we mnie minigunem ładuje. Mm. Dobra, leć. Oj, co ja tutaj widzę? Może odklikniemy sobie to i... No co? Niebiescy... Nie, nie, niebiescy nie mogą wygrywać. Niebiescy nie mogą. Jeśli do mnie mają prawo, to ja też do nich. Dobra, lecimy z tym koksem.
E.